Pewnego ciepłego ranka w lesie pełnym rzek oraz stworzeń z kryjówek wypłynęła dość spora ławica małych ryb, zwinników Blehera. Ryby te osiągają rzadko więcej niż 5 cm długości. Cechą, którą odróżnia je od innych gatunków ryb ławicowych, jest ich srebrne ubarwienie, z ogonem mającym czarne i białe pasy oraz głową, która jest cała czerwona. Ryby nie jadły ponad 2 dni, ale teraz pojawiła się idealna okazja na to, aby się najeść. Największe piranie świata, piranie czarne, walczą właśnie z tutejszym stworzeniem, będącym w Amazonii drapieżnikiem alfa oraz największą rybą słodkowodną, Arapaimą. Arapaima osiąga rekordowo 4 metry długości, ale teraz ze względu na częsty połów tej ryby populacja zmniejszyła się o prawie 80% w ciągu zaledwie 2 dekad. Arapaima ta walczy w obronie swoich młodych. Relacja rodzic-dziecko jest w tym gatunku tak mocno rozwinięta, że ryba może poświęcić swoje życie w obronie młodych. Samiec Arapaimy, pomimo swojej wielkiej agresji, sile i szybkości, nie był w stanie ocalić swoich młodych. Widział, jak zostają one pożerane, widział, jak one cierpią. Ryby zadały Arapaimie olbrzymi cios prosto w serce drapieżnika alfa. Arapaima poczuła nagle, jakby strach zaczął ogarniać ją zupełnie znikąd. Nie boi się ona kilku piranii, lecz to nie są one. Jakaś pradawna siła przejęła kontrolę nad Arapaimą, a raczej śmierć we własnej osobie. Uwięziona w rzece Guapore czeka, aż Arapaima się pojawi, aby ją wyzwolić.
Zwinniki, ryby z czerwonymi oczami oraz wielkie piranie czarne nie spodziewały się, że zagrożą całej Amazonii jednym polowaniem. Teraz jednak muszą myśleć nie o tym, jaką winę za to poniosą, lecz muszą zatrzymać Arapaimę. Problem jest jednak bardzo duży. Ryby kompletnie nie potrafią ze sobą współpracować. Zwinniki panicznie boją się piranii czarnych, ponieważ są one często groźniejsze od zwykłych piranii. Piranie z drugiej strony nie wiedzą, o co chodzi zwinnikom. Piranie czarne zjadają mięso tylko wtedy, kiedy są bliskie śmierci z głodu, a po zjedzeniu ponad 15 orzechów nie stanowią zagrożenia nawet dla człowieka. Ryby, zdobywając pożywienie, nie konkurują ze sobą. Zwinniki zawsze lubią zjadać mięso, lecz małe, ponieważ nie mają one tak bardzo rozwiniętych zębów, aby móc je rozdrabniać. Szukają one więc sporych stad ochotek, czerwonych robaków, małych dżdżownic czy martwych ryb, jeżeli w pobliżu nie ma drapieżników. Ławica zwinników licząca 700 ryb może najeść się dwoma takimi sporymi stadami robaków. Dla 10 piranii jednak to nie wystarczy, a ich ławica liczy, jak na ten gatunek sporo, bo 100 osobników. Zwinniki czasem nieuważnie zaczynają lekko podgryzać piranie, albo nawet zabierają im z pyska małe kąski, ale jeżeli to zrobią, same nimi się stają. Ławica zwinników niedługo jednak powinna nauczyć się zachowywać przy silniejszych sojusznikach, a zwłaszcza wtedy, kiedy Arapaima może uwolnić pradawne zło. Jeżeli chcą one dotrzeć do rzeki Guapore przed nią, muszą w końcu zacząć współpracować. Ryby zauważyły bardzo znany gatunek ryby, pielęgnicę pawiooką. Osiąga ona 30 cm i zachowanie ma podobne do Arapaimy, lecz jest prawie 10 razy mniejsza. Pielęgnica pawioka, zwana Oscarem, jest jedną z najbardziej popularnych i rozpoznawalnych ryb na świecie. Do zwinników i piranii, ze względu na ich ilość, podchodzi neutralnie, ale jeżeli ławica ta spotkałaby tę samą pielęgnicę podczas okresu godowego, prawdopodobnie była to ich ostatnia rzecz, jaką widziały. Pielęgnica pawioka zauważyła nad nią ogromny cień oraz krew ryb, które niedawno umarły. Umarły one od Arapaimy. Znalazła ona ławicę piranii czarnych i zwinników Blehera. Przyszedł najwyższy czas na to, by ryby zaczęły w końcu ze sobą współpracować. Większość piranii jednak zaczęła uciekać tak szybko, jak potrafi. Została cała ławica zwinników, lecz tylko 15 piranii czarnych i jeden Oscar. Pielęgnica pawioka jest bardzo odważna i jako jedyna z wszystkich pobliskich ryb zaatakowała Arapaimę. Podgryzała ją raz z jednej, a raz z drugiej strony, a zwinniki oraz reszta piranii dołączyła do Oscara, który został niedawno zabity. Arapaima nie odpoczywała nawet przez chwilę i rzuciła się na piranie czarne, ponieważ to one zabiły jej młode.
Drapieżnik Alfa odgryzał im głowy jedna po drugiej, przepoławiał je i potem zjadał. Krew się lała jak szalona, ale pomimo tego, że piranie czarne także po poczuciu krwi stają się agresywne, podobnie co ich mniejsi krewni, bały się nawet podpłynąć do Arapaimy. Zwinniki postanowiły uciekać od walki, ponieważ znalazły płytkie bagno, w którym same ledwo się mieszczą. Minęło kilka godzin. Wszystkie piranie umarły, a ich przepołowione ciała dryfowały nad wodą. Arapaima popłynęła dalej, szukając rzeki Guapore. Zwinniki przeczekają jeszcze tutaj kilka godzin, a po nabraniu sił zaczną swoją ostatnią wyprawę. Ryby po wypłynięciu z bagna udały się w najbardziej krzaczaste rejony małej rzeczki w Boliwii, by nie zostać zauważone przez większych drapieżników. Mijały one coraz więcej małych, dużych mchów i traw wodnych. A na niektórych z nich znajdowała się ikra prawdopodobnie ryb z rodziny pielęgnicowatych. Zwinniki, jak to zwinniki, zatrzymywały się często przy roślinach z rybią ikrą i podjadały ją. Kiedy zobaczyły, że zbliża się do nich pielęgniczka Ramireza, pięknie ubarwiona ryba, zaczęły uciekać. Pielęgniczka Ramireza jest bardzo znaną rybą w akwarystyce, która rozpowszechniła się po prawie całej Amazonii. Samica pielęgniczki nie goniła ławicy zwinników, ponieważ jej młode wykluły się 2 tygodnie temu, a rodzice już martwych ryb i ich ikry zostały zabite przez Arapaimę. Zwinniki, widząc wiele martwych ryb, wiedziały, że gdzieś tu jest. Muszą one znaleźć schronienie, najlepiej bardzo małe, płytkie lub cienkie, aby Arapaima ich nie znalazła. Ze względu na ilość ryb w ławicy jest to bardzo trudne zadanie, a czasu jest coraz mniej. Drapieżnik Alfa zauważył suma czerwonopłetwego, najpiękniejszego z sumów, ale także najagresywniejszego z nich. Ryby zaczęły walczyć od razu, jak się znalazły. Zwinniki w tym samym czasie szukają kryjówki przed Arapaimą. Sum atakował często Arapaimę z dołu, ponieważ jest to ryba denna i ma zęby działające podobnie co papier ścierny, co znaczy, że nie może głęboko zranić Arapaimy, ale ją osłabić. Zwinniki znalazły idealną kryjówkę, bardzo dużą skałę. Arapaima, po zostaniu ugryzionym przez suma, wleciała w niego, odrzucając go oraz odgryzając mu głowę. Ryba nie zatrzymała się na sekundę i dalej popłynęła tam, gdzie uwięziona jest śmierć. Zwinniki po kilku minutach wypłynęły z kryjówki i pożywili się martwym, dwumetrowym sumem. Musiały się streszczać, ponieważ piranie poczuły zapach krwi i są sporym zagrożeniem dla zwinników. Piranie przypłynęło jakieś 5 sztuk i o dziwo, nie były one bardzo agresywne, więc razem z zwinnikami zjadły resztki suma czerwonopłetwego. Zwinniki najedzone nie mają czasu na odpoczynek.
Od rana zaczął padać pierwszy w tym tygodniu deszcz, a ryby są pełne energii. Jest to najlepszy czas, aby zakończyć ich prawdopodobnie ostatnią wyprawę. Ryby po pływaniu pomiędzy bagnami, kanałami i jeziorami zbliżają się coraz bardziej do rzeki Guapore. Arapaima została na szczęście w tyle, ponieważ walczy praktycznie z każdym drapieżnikiem, jakiego napotka. Sama jednak nie może nic na to poradzić. To nie ona morduje Amazonię sama z siebie. Robi to, ponieważ jest kontrolowana przez śmierć. Boi się niej, więc robi wszystko, aby śmierć jej nie dopadła. A jeżeli jednak ją uwolni, nie tylko ona będzie ofiarą, ale mnóstwo innych, poległych na wojnie z pradawną siłą, śmiercią. Zwinniki zaczęły zwalniać tempo, aby odpocząć. Natrafiły one na ciekawy, ale zarazem zdradliwy widok. Ławica ponad 100 pajar, ryb rodem z horroru, posiadającymi zęby większe od ich pyska. Ryba jednym ugryzieniem jest w stanie przebić ciało człowieka, skazując go na krwawienie i powolną śmierć, a potem zostanie zjedzona przez hordę krwiożerczych rybich wampirów. Pajary nie interesują się zbytnio zwinnikami, ponieważ wolą większe ofiary, często od nich samych. Pewien rybak wypłynął łodzią na środek rzeki, będącej dopływem Guapore. Łapał rybę po rybie, a siatkę już miał praktycznie pełną, co w Amazonii jest dosyć normalne. Jego uwagę przykuło podłużne stworzenie w kształcie węża. Jest to prawdopodobnie anakonda, lecz ten rybak nigdy nie widział ponad 10-metrowego osobnika. Wąż zniknął pod wodą, a po minucie łódka rybaka zaczęła się bardzo mocno trząść. Wtedy na pokład przybył ten sam wąż, którego zobaczył. Rzucił się on na rybaka w twarz, całkowicie mu ją niszcząc, a następnie owinął się na nim. Mięśnie węża zaczęły kruszyć kości, które wbijały mu się w narządy, włącznie w serce. Rybak umarł, a jego ciała oraz zabójcy nigdy nie znaleziono. Odpowiedzi można szukać jednak w mitologii. Ponad 10-metrowy wąż z niebywałą siłą. Opisuje to idealnie Sukuri. Za swoje czyny Sukuri został wygnany do peruwiańskiego Machu Picchu. Prawdopodobnie był on pierwszą ofiarą śmierci. Jednak jak on się stamtąd wydostał? Tego nigdy nie wiadomo. Zwinniki, całe wykończone i umierające ze zmęczenia, w końcu dotarły do Guapore.
Tonight, I wanna give it all to you. In the darkness, there's so much I wanna do. And tonight, I wanna lay it at your feet. 'Cause girl, I was made for you. Girl, you were made for me.
Właśnie tutaj została uwięziona śmierć. Arapaima dalej się nie pojawiała. Zwinniki znalazły miejsce jakby na wzór starożytnej świątyni. Bardzo starej i praktycznie zniszczonej z kilkoma ścianami, wieloma malowidłami i trofeami. Na wszystkich był wyryty napis. Tutaj jest uwięziona śmierć, morderczyni wszystkiego, co powstanie. Zwinniki mijały kolejne malowidła przedstawiające rekina, węża i kajmana. Wiedzą o istnieniu rekina i węża, ale nie słyszały nic o kajmanie. Kolejne malowidła i plakaty były poświęcone pradawnej wojnie między tymi trzema stworzeniami. Na końcu tej świątyni będącej Imperium Śmierci był grobowiec, większy niż wszystkie inne, jakie istnieją. To w nim prawdopodobnie jest uwięziony rekin, który dokonał niezwykłego mordu w całej Amazonii. Arapaima wpłynęła także do tej świątyni. Zauważyła zwinniki i zaczęła je gonić tak szybko, jak potrafiła. Wielka ryba wbiła się w ławicę zwinników, lecz te rozproszyły się we wszystkie strony. Niektóre ryby zaczęły podgryzać Arapaimę, ale nic się na to zdawało, ponieważ skóra Arapaimy jest bardzo silna. Ryby nie poddawały się i po ciężkiej walce udało im się lekko zranić Arapaimę. Ją to jednak tylko mocniej zdenerwowało. Ryba chce zemścić się za to, co zwinniki zrobiły jej młodym. Ryba była pomiędzy zwinnikami, zjadając je. Nagle jednak wszystkie stworzenia przestały walczyć. Z cienia nocnego pola bitwy wyłonił się ten, który to wszystko zaczął. Arapaima bała się bardziej niż kiedykolwiek. Zwinniki stały jak zamurowane. Czas szedł tak wolno, jakby się zatrzymał. Śmierć została uwolniona. Wielki rekin wydostał się ze swojej świątyni i zaczął terroryzować całą rzekę. Więcej krwi się lało, tym rekin stał się bardziej agresywny. Arapaima zrozumiała, do czego doprowadziła. Tylko ona dysponuje siłą, która może stawić wyzwanie śmierci, ale nie jest sama. Zwinniki postanowiły, że pomimo tego, że Arapaima zjadła ponad 200 z nich, muszą jej pomóc, ponieważ sama ma nikłe szanse z rekinem.
Zwinniki wpłynęły na rekina i rozproszyły się, coraz bardziej denerwując wroga. Arapaima wleciała na niego z dołu, odrzucając go. Wiele stworzeń potem już by nie żyło, lecz rekin zaatakował Arapaimę, raniąc ją tak bardzo, że ryba prawie by umarła. Na lądzie walkę zauważył ostatni z trzech bóstw Amazonii. Kajman! Zaszył się on w Boliwii, ponieważ czuł, że coś się tu kryło. Jego skóra jest bardzo silna, wręcz kuloodporna, a jego zęby są tak silne, że potrafią przepołowić małe drzewa. Kajman wszedł pod wodę i od razu znalazł zwinniki, półżywą Arapaimę i krwiożerczego rekina. Wypatrzył moment i rzucił się na śmierć, gryząc ją. Arapaima w tym samym czasie znów odrzuciła rekina, a zwinniki wgryzały się w miejsce, w którym został on zraniony. Po chwili rekin jednak zaatakował znowu Arapaimę, tym razem odgryzając jej głowę, a następnie zaczął pożerać ją od środka. Następnie zaatakował on kajmana. Jego zęby były jednak zbyt słabe, by go zranić. Kajman znowu rzucił się na śmierć, odgryzając jej dużą część ogona. To tylko go zdenerwowało. Król rzek został zaatakowany w brzuch, lecz zdążył odpłynąć, ale rekin chwycił go za pysk i odgryzł mu jego kawałek. Kajman przestraszył się wroga na śmierć. Momentalnie zaczął uciekać z wody na ląd. Zwinniki pozostały same. Nie mogą nic zrobić rekinowi oprócz zdenerwowania go jeszcze bardziej. Przypłynęły jednak jeszcze pobliskie ryby. Płaszczka słodkowodna. Jedyną rzeczą, która robi ją skrajnie niebezpieczną, jest jej ogon, na którym umieszczony jest duży kolec jadowy. Jeżeli ktoś nadepnie na ten ogon, kolec przebije mu stopę, a jad wleci do krwiobiegu, powodując wykrwawienie i zawał serca oraz towarzyszące niezwykle silne bóle. Przybył jeszcze zbrojnik lamparci, największy z rodzin zbrojnikowatych. Podobnie co zwinniki, jest on jednak bezbronny. Nie ma jednak wyjścia. Kajman został odstraszony, a Arapaima zjedzona od środka. A rekin został tylko lekko zraniony. Zbrojnik wpłynął na niego i przykleił mu się swoim specyficznym pyskiem do rekina, powodując swędzenie. Zwinniki tym razem zamiast rozpraszania, które nic nie dawało, zaczęły podgryzać śmierć, a płaszczka chciała wbić swój kolec jadowy, aby raz na zawsze uporać się z wrogiem, ale zamiast tego rekin przegryzł ją w pół. Zbrojnik wpłynął rekinowi na oko, co sprawiało mu ogromny ból, ale potem rekin go zabił, a zwinniki uciekały. Żadne stworzenie nie było w stanie zatrzymać rekina. Teraz jego celem nie będzie kajman czy zwinniki, ale mnóstwo, mnóstwo stworzeń. Cała Amazonia.
Am a nation, am a million faces formed together, made for elevation. Am a soldier, won't surrender. Faith is like a fire that never burns to embers. The voice of the unheard, love is the answer. I gotta speak it, believe it, that's how I feel inside. I can't sit here quiet. You can take my heart, you can take my breath when you pry it from my cold dead chest. This is how we rise up. Heavy as a hurricane, louder than a freight train. This is how we rise up. Heart is beating faster, feels like thunder. Magic static, call me a fanatic. It's our world, they can never have it. This is how we rise up. It's our resistance, you can't resist us. Can you hear me? Are you listening? Sleeping in the shadows could be making history. Through the fire, on the water, used to be a slave, but now you are a conqueror. They can take my heart, they can take my breath when they pry it from my cold dead chest. This is how we rise up. Heavy as a hurricane, louder than a freight train. This is how we rise up. Heart is beating faster, feels like thunder. Magic static, call me a fanatic. It's our world, they can never have it. This is how we rise up. It's our resistance, you can't resist us. Up, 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 up. We're rising up, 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 up. Rising up, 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 up. We're rising up, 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 up. Rising up, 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 up. We're rising up, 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 up. This is how we rise up. It's our resistance. You can't resist us. This is how we rise up. Heavy as a hurricane, louder than a freight train. This is how we rise up. Heart is beating faster. Feels like.